Cześć! Już niedługo pokażę Wam prawdziwą bombę od Nextbase'a. Bombę multimedialną oczywiście, na zagłówki. Już jest dostępna w naszym sklepie, takim tutaj stacjonarnym. W internecie pojawi się za jakiś czas. Ale dzisiaj chciałem Wam pokazać coś troszkę prostszego, troszkę tańszego, ale myślę, że równie fajnego. Zagłówkowe DVD, które są już wbudowane w zagłówek. W komplecie mamy taki ciekawy pilot a la pad do gier. Właśnie gry. Skąd gry w zagłówku? Jest płyta. A instrukcja obsługi. Mało kto ją czyta, prawda? Kabel zasilający, kabel audio-wideo. No i samo urządzenie. Zobaczcie, ładnie zabudowane w zagłówku. Można to zasunąć. Nie widać wtedy co mamy. Więc myślę, że w miarę bezpieczne i no, nie kusi złodzieja. W urządzeniu zabudowany jest odtwarzacz DVD. O, DVD, CD oczywiście, dzisiaj to właściwie wszystkie płyty są odtwarzane oprócz winylowych. Pod spodem mamy jeszcze sloty na kartę SD, na USB, wejście słuchawkowe i jeszcze zewnętrzne audio-wideo. Możemy też z zewnątrz podłączyć audio-wideo. Oprócz tych kabli tutaj, które możemy sobie doprowadzić bądź wyprowadzić sygnał audio-wideo, to jeszcze tutaj mamy dodatkowe wejście. Ten zagłówkowe DVD jest dostępne w trzech wariantach kolorystycznych. To jest taki beżowy, jak widać. Mamy jeszcze w firmie czarny, ale chłopaki wszystko wyprzedali, nie pokażę Wam go dzisiaj. Mamy jeszcze tutaj dostępny szary. Może występować z innym padem, to w zależności od dostawy. Tu jest wtedy taki normalny pilot. Taki pad bardziej przypominający taki pad od gier. I zobaczcie samo urządzenie. Ok, podłączmy jedno takie urządzenie, zobaczymy, jak to działa. Czy te gry w ogóle coś są warte, czy one faktycznie grają. Za chwilę to zrobimy. Samo podłączenie nie jest jakoś bardzo skomplikowane. Tak jak mówiłem, w komplecie jest kabel umożliwiający podłączenie zasilania, sygnałów audio-wideo. Podłączamy go tutaj. Teraz nam pozostaje tak naprawdę podłączyć 12 V. No i zobaczmy, coś tam się dzieje, tak? Widać, że zasilanie dochodzi. Usuniemy jeszcze zabezpieczenie i możemy włożyć płytę.
Włączmy zatem nasze cudo. Ok. Pilot ma tutaj diody transmisyjne i tutaj, więc możemy go używać w ten sposób bądź w ten sposób, jak pada. Możemy teraz sobie wybrać typ gier. W sumie jak pierwszy raz odpalałem to urządzenie, to byłem zaskoczony, że są wbudowane głośniki. Jakoś wydawało mi się, że dźwięk powinien być jakoś na zewnątrz wyeksportowany. Są wyjścia, ale można korzystać z głośników właśnie wbudowanych. No dobrze, weźmy na przykład Sport Game. Jakaś ekspresowa misja. Ok, może grać nie będziemy, w każdym razie zobaczcie. No, gry są takie, jak ktoś jest sentymentalny, to szczerze mówiąc mi się trochę przypomina, nie wiem, Atari, Commodore. Widać, że no nie jest to PlayStation, ale myślę, że spokojnie podczas jazdy można zająć siebie, czy dziecko, czy pasażera i zagrać sobie po prostu w coś na naszym odtwarzaczu zagłówkowym. Ok, przyciszę trochę, bo te głośniki dają. Samo jakby wykonanie nie jest, uważam, złe, jak za cenę około 600 zł, którą trzeba za to urządzenie wydać, za jeden zagłówek, no razy dwa, jeżeli ktoś chce mieć na dwóch zagłówkach identycznie, no to razy dwa. Ale możliwości, jakie to urządzenie daje, jest tutaj wbudowany transmiter podczerwieni do słuchawek bezprzewodowych, jest wbudowany transmiter FM, żeby wyeksportować sygnał audio do naszego radia w samochodzie drogą bezprzewodową, więc nawet nie musimy podłączać sygnału audio w naszym aucie. Oprócz tego możliwość podłączenia dodatkowych jakby nośników danych USB, SD, zewnętrzne audio, wideo. No mnogość opcji jest duża. Fajne podświetlane klawisze, także nocą też obsługa tego urządzenia nie będzie kłopotliwa. Słuchajcie, czego chcieć więcej? Polecam. A tak jak mówiłem, już niedługo zapraszam. Pokażę Wam totalną, totalną nowość od Nextbase'a. Zupełnie inne podejście do multimediów w samochodzie. No ale to zobaczymy wkrótce. Trzymajcie się, cześć.